18. Wyjaśnienia. Miss Alberta oprócz odurzenia dymem nie odniosła żadnej szkody na zdrowiu. Starania otaczających z Robertem na czele odniosły znakomity skutek i wspomnieniem całej przygody było tylko kilka lekkich oparzeń, tak iż wieczorem mogła już ukazać się w sali jadalnej. Po wieczerzy wszyscy zgromadzili się w saloniku, w tym samym komplecie, któremu Robert opowiadał swe niesłychane przygody. Dziś ja będę opowiadać moje przygody u niewidzialnych, rzekła, śmiejąc się Miss Alberta. Nie będą one tak ciekawe i nadzwyczajne jak podróż pana Roberta. Myślę jednak, że was zajmą. Słowa te pobudziły ogólną ciekawość. Wczoraj po rozejściu się naszym wkrótce usnęłam, a wyobraźnia moja snuć zaczęła dalszy ciąg doznanych na jawie wrażeń. Ujrzałam niewidzialnych. Rzucili się oni na mnie, jak niegdyś na pana Roberta, gdy myśleli, że ich zdradzę. Czułam na sobie ich śliskie, sprężyste ramiona i niestety wkrótce przekonałam się, iż to nie był sen. Gdy otworzyłam oczy, uczułam się uniesioną w powietrze. Wtedy zaczęłam krzyczeć, wołać pomocy. Nie wiem, jak się to stało, iż nie oszalałam ze strachu. Spotkałoby mię to na pewno, gdyby nie usłyszane poprzedniego dnia opowiadanie. Od razu zdałam sobie sprawę z niebezpieczeństwa, które mi groziło. Byłam porwaną przez niewidzialnych. Myśl ta zarysowała się jasno i wtedy to krzyknęłam tak mocno, że z pewnością w całej willi musiano usłyszeć ten rozpaczliwy okrzyk. Wszystko to stało się w jednej chwili. Więcej już nawet krzyczeć nie mogłam, gdyż byłam niesioną tak szybko, że pęd powietrza oddech mi tamował. Tak strasznego wrażenia nigdy dotąd nie doznawałam. Dotknięcie wstrętnych ramion przyprawiało mnie o mdłości. A chwila, kiedy się uczułam zawieszoną w powietrzu bez żadnej widzialnej podpory, do końca życia nie wyjdzie mi z pamięci. Widziałam pod sobą willę, później wierzchołki drzew, puste przestrzenie. Wszystko to migało mi w oczach z zawrotną szybkością, a ja drżałam na myśl, że pochwycono mnie, aby następnie wrzucić w jaką przepaść lub morze. Straciłam na razie przytomność, a gdym ją odzyskała, uczułam, że lecimy wolniej. Widocznie niosący mię zmęczyli się nieco. Po niejakim czasie uczułam pod nogami ziemię, lecz trzymające mię ramiona nie rozluźniły się, tylko popychały mię ku wejściu do podziemia ruin. Świtało już. A ja wchodząc do tych zwalisk zapytywałam się z rozpaczą, czy nie po raz ostatni oglądam świat. Na myśl tę zaczęłam głośno wzywać ratunku, lecz krzyk ten przebrzmiał bez echa, a moi prześladowcy rozgniewani zapewne tą oznaką nieposłuszeństwa wepchnęli mię w podziemie, gdzie przynajmniej odzyskałam swobodę ruchów.
Usiadłam na wielkim głazie, zdziwiona, że dotąd żyję i oczekując co chwila nieuniknionej śmierci. Ku memu zdziwieniu ujrzałam się zupełnie samotną, lecz czułam, że jestem dobrze strzeżoną. Ośmielona zupełną ciszą postąpiłam kilka kroków ku wyjściu, lecz nagle poczułam na ręce dotknięcie śliskiego jakby płazu, wstrętne, a tak silne, że mi łzy bólu stanęły w oczach. Był to rodzaj ostrzeżenia. Nie chciano, przynajmniej na razie, zrobić mi nic złego, lecz poznałam, że każde usiłowanie ucieczki surowo będzie ukarane. Ile czasu potem zeszło, nie umiem tego określić, gdyż znużona i wyczerpana przymknęłam oczy i oparłszy się o jakąś omszałą ścianę, usiłowałam usnąć. Rozbudził mnie odgłos bliskiego strzału. Po chwilowym przestrachu uczułam radość, przeczuwałam obecność moich przyjaciół. Byłam pewną, że użyjecie wszelkich środków dla oswobodzenia mnie, jakoż wkrótce przy słabym płomyku latarni ujrzałam na chwilę wasze twarze i usłyszałam głosy. Wtedy to zaczęłam krzyczeć, aby uwiadomić was o swojej obecności i miejscu, gdzie się znajduję. Mój krzyk i odgłosy strzałów rewolwerowych przeraziły niewidzialnych. Wydawali ostre, gardłowe krzyki. Czułam ciągłe powiewy ich skrzydeł. Zdawało mi się, iż ta chwila jest sposobną do ucieczki. Podbiegłam więc ku wyjściu i znów się uczułam silnie od niego odepchniętą. Lecz przedtem, tuż przy progu, uczułam pod nogą jakiś mały, kanciasty przedmiot. Schyliłam się, aby go podjąć. Było to małe metalowe pudełko pełne woskowych zapałek. Musiał je upuścić za róg, gdy zapalał latarnię. Wróciłam na swoje miejsce, rozmyślając, czy te zapałki nie staną się dla mnie narzędziem wybawienia. Nagle przyszła mi myśl, aby zapalić suchy mech i liście znajdujące się w jaskini. Było ich tam mnóstwo. Pamiętałam, iż niewidzialni lękają się dymu i ognia, a zatem będą zmuszeni stąd uciekać dalej, a wtedy może potrafię się oswobodzić. W razie nieudania się tego planu wolałam być uduszoną w dymie, niż znosić dłużej tę ohydną niewolę. Zresztą wasza obecność dodawała mi odwagi. Zgromadziłam na jedno miejsce większą ilość suchych liści i rzuciłam nań płonącą zapałkę. Zajęły się natychmiast. Dym zaczął napełniać wnętrze jaskini, a ja, zaledwie mogąc oddychać, biegłam ku wyjściu. Zaledwie parę kroków przedzielało mię od niego, gdy złomy kamienia, większe i mniejsze, spadając z hukiem, zatarasowały wyjście. To pan Ralph stawiał tę nieprzebytą zaporę między mną i swobodą. Ralph się zaczerwienił, jak dzieciak schwytany na gorącym uczynku, i spuścił głowę.
Nie mam o to do pana urazy, dodała miss Alberta z uśmiechem. Wszakże działałeś pan w najlepszej myśli, nie mogąc przeczuć, iż wzniecę ogień w podziemiu, ale w danej chwili to zdarzenie odbierało mi prawie przytomność. Być zamkniętą w tym piecu ognistym razem z niewidzialnymi. Przeżyłam wtedy okropne chwile. Straszydła te, dusząc się w dymie, wiły się, wydając straszne krzyki. Byłam pewną, że mnie rozerwą na sztuki, aby się zemścić za ów dym morderczy. Lecz on i mnie oślepiał. Kaszel rozrywał mi gardło, oczy mi się zamknęły i straciłam przytomność, pewna, iż to śmierć nadchodzi. Otrzeźwiły mnie dopiero bryzgi wody spadające na twarz. Otworzywszy oczy, ujrzałam, iż leżę nad strumieniem. Oto jest prawdziwy opis moich przygód z niewidzialnymi. Chciałabym jednak wiedzieć, czy żaden z tych potworów nie uratował się z płomieni. Z pewnością szukałby na mnie pomsty. Nie ma o to obawy, rzekł Ralph. Byłem tam przed wieczorem. Odwaliłem wejście do zwalisk i zeszedłem w głąb. Jaskinia pełna jest na wpół zwęglonych trupów i możemy teraz spać spokojnie. Niewidzialni już nie istnieją. Miss Alberta jest od miesiąca szczęśliwą małżonką Roberta Darwela. Wesele było obchodzone nader uroczyście, dzięki czemu lord Fraimkok zyskał sławę europejską. Dwory europejskie przysyłały mu oferty, które odrzucał, pozostając wiernym swym przyjaciołom. Robert przygotowuje do druku pomnikowe dzieło o Marsie, a jego teoria o istnieniu wielkiego mózgu jest pomiędzy uczonymi przedmiotem zawziętych rozpraw. Ralph pracuje po dawnemu w odbudowanym na nowo laboratorium, mając za pomocników Jerzego i Zaruka. Usiłuje rozjaśnić tajemnicę stawania się niewidzialnym. Podobno już osiągnął w tym kierunku pomyślne wyniki. Zdarzenie zaszłe w willi i zwaliskach posłużyły Arabom za przedmiot do fantastycznych legend. Utrzymują oni, iż jeden z niewidzialnych, ocalawszy od ognia, błądzi teraz samotnie w pobliskich lasach i zaroślach. Jemu to przypisują choroby swych dzieci, śmierć zagubionych jagniąt. A wielu zapewnia, iż przed każdą klęską krajową słyszeć się daje w tym lesie śmiech ostry, dziki, a szyderczy. Była to powieść fantastyczna Gustawa Le Rogue Niewidzialni. Tłumaczyła z francuskiego K.W. Wydawnictwo M. Arcta w Warszawie, rok 1913. Czytał Mako.